Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Wejherowskiego Ratusza. jedenastego marca o godzinie trzynastej trzydzieści podczas konferencji w Szkole Podstawowej numer jedenaście w Wejherowie zostanie zaprezentowany projekt Cyfrowa Szkoła, który został przygotowany przez nauczycieli tej szkoły pod kierunkiem dyrektora Andrzeja Gradeckiego. Projekt został opracowany w oparciu o program rządowy Cyfrowa Szkoła. W konferencji przewidziany jest udział między innymi wojewody pomorskiego i pomorskiego kuratora oświaty. Przypominamy, że w terminie do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące trzynastego roku należy dokonać opłaty od posiadania psów. Wysokość stawki opłaty od każdego psa wynosi siedemdziesiąt pięć złotych rocznie. Opłatę należy wpłacić z góry, bez wezwania na konto Urzędu Miejskiego w Wejherowie. Rejestr właścicieli psów z terenu miasta Wejherowa prowadzi Urząd Miejski. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie internetowej w w w kropka wejherowo kropka p l. dwunastego marca o godzinie dwunastej obok czołgu na skwerze przy ulicy Strzeleckiej odbędzie się upamiętnienie sześćdziesiątej ósmej rocznicy wyzwolenia miasta Wejherowa. W trakcie uroczystości okolicznościowe przemówienie wygłosi prezydent miasta Krzysztof Hildebrandt. Na zakończenie ceremonii kwiaty pod pomnikiem żołnierzy pierwszej Brygady Pancernej Wojska Polskiego złożą delegacje władz miasta i kombatantów. Kwiaty zostaną również złożone na starym cmentarzu przy ulicy trzeciego Maja oraz na cmentarzu żołnierzy radzieckich. trzynastego marca o godzinie siedemnastej w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Wejherowie odbędzie się ogłoszenie wyników plebiscytu Gryf Literacki dwa tysiące dwanaście. Jak informuje dyrektor biblioteki pani Danuta Balcerowicz, tytuł ten został przyznany Aleksandrze Michalak za książkę pod tytułem Matka Sanepid. Ponadto plebiscyt na najpopularniejszą książkę dwa tysiące dwunastego roku powiatu wejherowskiego na stronie w w w kropka wejherowo nasze miasto kropka p l przeprowadził wśród internautów Dziennik Bałtycki, w którym pierwsze miejsce zdobyła książka pod tytułem Almanach Biblioteki Publicznej Gminy Wejherowo imienia Aleksandra Labudy w Bolszewie. Laureatom serdecznie gratulujemy, a więcej informacji zostanie przekazanych podczas uroczystości w Wejherowskiej Bibliotece. ósmego marca o godzinie siedemnastej w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej odbędzie się wernisaż prac Longiny Wysockiej pod tytułem Wiosna w sztuce.
Artystka maluje różnymi technikami. Przedmiotem jej artystycznego, odważnego obrazowania są pejzaże, ulice miasta, także portrety i kwiaty. Longina Wysocka udziela się również społecznie. Na co dzień pełni funkcję prezesa Stowarzyszenia Artystów Plastyków Pasja w Wejherowie, które skupia około trzydziestu artystów. W ciągu ostatnich kilku lat rozwinęła współpracę z okolicznymi stowarzyszeniami artystycznymi. Na wystawę serdecznie Państwa zapraszamy. A w dzisiejszych wieściach to już wszystko. Na kolejne serdecznie zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.